Hejka kochani,
Tu Mum Cafe,
dzisiaj witamy się z wami z e, Bułka przez Bibułkę.
które znajduje się w Warszawie.
My dzisiaj właśnie przyszłyśmy na śniadanko. No jak wiecie, z ostatniego filmu jesteśmy tutaj dość wcześnie rano, e, więc musimy sobie skosztować śniadanka. Chyba że nie wiecie, to już wiecie.
Tak, obejrzyjcie sobie poprzedni filmik z Warszawy, to wtedy dowiecie się, co my tutaj robimy, dlaczego my tu jesteśmy. I
Dlaczego tak rano? Jest godzina, słuchajcie, dziewiąta dziesięć i jest naprawdę spory ruch.
musimy Wam powiedzieć, że y, zamówiłyśmy już sobie, że naprawdę jest bardzo szybka obsługa. Od razu wchodzimy, pach, pach, do stoliczka, nie?
Tak, ja zamówiłam, y, no ale co zamówiłyśmy?
Ale nie, obsługa nas naprawdę bardzo szybko, pach, pach, do stoliczka i przy stoliczku od razu coś do picia, kawka, herbatka.
No dlatego już mamy kawkę.
To my już mamy kawkę. Jak widzicie, o, moja, moja kawka właśnie zasłania mnie.
O, twoja kawka wchodzi w kadr, więc może weź ją na bok.
Duża kawka, cappuccinko zamówiona. Ja zamówiłam sobie na śniadanko jajecznicę, a Paulinka sobie zamówiła,
A ja zamówiłam bajgla.
zabrała mi kawę.
Zamówiłam bajgla nowojorskiego yy, z łososiem.
Z łososiem, o, będzie pyszny.
Z łososiem? No mam nadzieję. Zobaczymy. Będę testować.
Ja jestem tutaj pierwszy raz.
No ja też.
Na razie, co zauważyłam, to do styl starodawny, muszę przyznać, taki starodawny styl.
Z tego... Ale właśnie odnośnie tego, czy warto, czy nie warto, ja już zauważyłam, że yy, chyba według warszawiaków warto, skoro tyle ich tu jest.
Tak, że tu tyle ludzi przyszło i starsi, i młodzi, i młodzi przyszli, i starsi przyszli, muszę wam powiedzieć. No to chyba według ludzi to chyba warto.
Nie taki, taki trochę starodawny tutaj klimacik, nie?
I szybko. Tak.
Jeśli chodzi o te miejsca.
Krzesełka takie starodawne, takie jakieś u babci były, nie? Stół taki ma końcówki też starodawne takie, wykończenia.
No, bardzo taki klimat, nie? Taki.
No, bo stół drewniany, kwadrat, kwadrat po prostu, w kwadracie są stoliki dwuosobowe i na środku widzę, że stoi stolik czteroosobowy.
Mhm.
A tak widzę, że tak raczej są podwójne. My sobie tak siadłyśmy trochę koło siebie, chociaż ja powinnam usiąść z drugiej strony, a Paulinka z tej strony, ale musimy wam przecież tu jakoś powiedzieć i nagrać.
No tak, ale musimy jakoś nagrać, nie? A poza tym nie chcemy do siebie krzyczeć, więc tak jest chyba wygodniej. Dobra, no to co? My wracamy do Was, jak już sobie zjemy.
Zobaczymy, ile jajka będą się smażyły.
Ja nie mam jajek.
Ale ja mam jajka smażone.
Dobra, czekajcie i zaraz wracamy. Pojadłyśmy.
Jesteśmy
Jesteśmy.
po śniadanku.
Kupa kawusi, jak ci smakowało?
Yy, zamówiłam jajecznicę. Naprawdę, widzieliście, na jakiej patelni przyniesiona? Na takiej małej <laughs> patelni. Ja byłam w szoku.
No, prosto z patelni.
Na takiej prosto z patelni, jajecznica prosto z patelni. Naprawdę. Powiem wam, że pierwszy raz spotkałam się ze śniadaniem, żeby mi przyniesiono y, Jajecznicę na patelni. Pierwszy raz z czymś takim się spotkałam.
No.
Spotykałam się, że przynoszono mi jedzenie na patelni. To tak, były tam jakieś frytki, czy y, jakieś ryba, czy coś takiego, tak. Ale pierwszy raz na śniadaniu dostałam jajecznicę z patelni. Naprawdę.
A jak ci smakowało?
Trzy jajeczka były. Oczywiście pan, to nie jest tak, że sama jajecznica, same jajeczka, tylko pan dopytywał, czy jakieś szczególne wymagania, prawda?
No bo były dodatkowo płatne różne opcje.
Bo były, tak. A je...
Szczypiorek był za darmo, więc wziąłeś szczypiorek.
I wzięłam, mam nadzieję, że ten szczypiorek był za darmo.
Był za darmo, tak było napisane.
Ja wam powiem, szczerze mówiąc, ile to moje jedzenie kosztowało. Zapłaciłam osiemdziesiąt osiem złotych. Cappuccino kosztowało siedemnaście złotych, jajecznica dwadzieścia pięć złotych, a twój kosztował dwadzieścia dziewięć złotych. Cappuccino wzięłyśmy duże, trzysta mililitrów. No i ja do tej jajecznicy dostałam dwie małe kromeczki chlebka, y, takiego w trójkącie pokrojonego, razowego i dwie takie kawałki jakby bułki paryskiej pokrojone i taka malutka kosteczka masełka.
No i to się nazywa, no i powiedzmy, że to się nazywało koszyk pieczywa.
I to był koszyk pieczywa. I ja myślałam, że i do tego koszyku pieczywa miały być jeszcze dorzucone pomidorki i jakieś tam warzywka, ale tych pomidorków nie było, ale za to dostałam na patelni, na, nie, patelnia była na desce małej i oprócz tego była jeszcze miseczka z sałatą przyprawioną.
O. Koszyk.
I tam była rukola i tam było jeszcze, co tam było? Chyba tylko rukola tam była.
No szczerze mówiąc, tam były listki, listki po prostu e, i one były polane jakimś sosem, bo ja miałam dokładnie te same listki.
Jakieś sałaty, jakieś listki sałaty jeszcze były. Tak, ostrym jakimś, znaczy się troszeczkę takim ostrawym sosikiem, nie?
E, tak, polane sosem.
Ale wszystko było naprawdę smaczne i jajecznica troszeczkę posolona.
Mhm.
Do tego był sól i pieprz, można było sobie dosolić, dopieprzyć, ale naprawdę yy, śniadanko bardzo smaczne za dwadzieścia pięć złotych, najadłam się.
No, ja miałam bajgla z łososiem i serkiem takim śmietankowym i też był bardzo dobry. Też się w miarę najadłam. Chociaż szczerze mówiąc myślałam, że tam będzie trochę więcej rzeczy, że właśnie jakiś pomidorek, ogórek, coś tam był pomidorek, ale jakoś tak miałam wrażenie, że m- mogłoby tam być więcej. Fakt, że mogłam sobie te listki przełożyć, nie? Z talerza na bajgla.
Mogłaś.
No.
Ja do tego jajka też mogłam sobie te listki podawać, ale co to za różnica? Czy ja najpierw zjem jajko, a później listka, nie?
No, ale też, też był dobry. E, dobre było to śniadanko.
No, dobra, chowam paragon.
No i cappuccino mi też bardzo smakowało.
Mi też, naprawdę. Cappuccino było takie dobre, takie naprawdę swojskie, nie?
Mhm.
Takie cappuccinko. Nie, no cappuccino mi też smakowało.
No, mi też.
Jednym słowem, nie dziwię się, że warszawiacy tu chodzą, bo naprawdę mają tu pyszne jedzonko.
No, jakieś śniadanie, no.
No, to się nie dziwię, że tu przyłażą.
Mhm.
I naprawdę przyszło bardzo dużo ludzi, dużo ludzi wychodzi i dużo przychodzi, a sami wiecie, że to jest poranna pora, czyli ludzie rano nie śpią i przychodzą na śniadania.
Poranna pora.
No.
A oprócz tego, możemy Wam jeszcze powiedzieć, że oprócz tego można jeszcze napić się lemoniadki, można, tak, yy, mówiłaś, że ci, tak.
A właśnie, co tam jeszcze było w tej ofercie? Były sałatki. Ja widziałam ciasta teraz, jak wychodziłyśmy.
Mhm. I co jeszcze widziałaś?
Yy, i kanapki też były. I też nad kanapką się zastanawiałam, ale już pan przyszedł brać od nas zamówienie i mówię, dobra, to ja już wezmę tego bajgla, ale jeszcze chciałam zerknąć, jakie tam kanapki są, bo, bo były tam właśnie, duży był wybór tych kanapek.
Tak. I wiem, że były właśnie ciasta i były jeszcze napoje zimne, że można było brać napoje i nie wiem, co tam jeszcze do, dodatkowego, desery były.
Mhm.
O, desery też były. I jeszcze nie wiem, no bo w końcu śniadania są tam do którejś godziny, tak? Chyba cały dzień ludzie śniadania nie jedzą, nie? Tylko śniadania, a później są organizowane jakieś desery robione.
Organizowane.
<laughs> Są.
Eventy deserowe.
Są. Ale muszę Wam powiedzieć, że miejsca za dużo to nie jest.
No nie, ale są dwie sale i właśnie to jest plus. Ja bardzo lubię, jak są dwie sale, bo w tej drugiej nie mamy takiego poczucia, że kelnerzy się na nas patrzą, nie?
Hmm.
Bo nie wiem, jak siedzimy w tej pierwszej takiej, gdzie macie od razu ladę, to ja się czuję taka obserwowana i przez obsługę, i przez innych klientów, i przez ludzi, którzy wchodzą. A tutaj my sobie przeszłyśmy do drugiej sali, gdzie byli, byłyśmy tylko my i ludzie, klienci.
Tak.
A ty tak nie masz?
I, i jeszcze na podwórko można było siadać.
A, no, jeszcze na, na dworze.
Nie?
No, więc tak trzy sale, no to tak spoko.
Ale tam, ale mało miejsc było na dworze.
Na dworze mało.
Tam chyba z trzy stoliczki tylko były, nie? Przed lokalem.
Tak, tak.
I naprawdę obsługa bardzo szybka. Y, Obsługę mogę pochwalić, bo obsługa mi się podobała, że szybko, szybko, sprawnie i na temat. I jeszcze powiem Wam, że czas oczekiwania bardzo krótki, bo jak Wam żeśmy powiedzie, powiedziały, dziewiąta tam dziesięć, to dostałyśmy około osiem minut czekania.
No właśnie, o której dostałyśmy to zamówienie? Aha, widzisz.
Nie? Cappuccino od razu było nam przyniesione, podane, bo żeśmy tylko od razu coś może do picia, nie?
Mhm.
Na przywitanie, no to od razu na przywitanie dostałyśmy.
Mhm. No, cappuccino szybko dostaliśmy.
A kap- i cappuccino szybko i później dostałyśmy, jak zamówiłyśmy, właśnie już się zastanowiliśmy, co chcemy, to ten. No i przychodził pan właśnie, czy jeszcze coś, czy może jeszcze jakiś deserek nam zaproponować, nie? Jak zabierał już yy, moją patelnię, to się <laughs> zapytał, czy właśnie deserek może jakiś dla pań coś. No, a my jednak nie, deserek nie, bo deserek będzie w następnym filmiku.
Tak, także co?
<laughs> Na deserek Was zapraszamy do następnego filmiku oczywiście.
Na tyle, więc odsyłamy. Odsyłamy do następnego filmu, jeśli chodzi o, o deser, bo na pewno się pojawi, bo my spędzamy tutaj cały dzień, więc deserek na pewno wleci, tak.
To na pewno deserek będzie w Warszawie.
Bez deserku stąd nie wyjeżdżamy.
O. I oczywiście bez drugiej kawy, bo ta kawa była do śniadania. Paulinki to już nie wiem, która to była kawa, bo ona to normalnie od rana pije non-stop kawę.
Właśnie. No bez przesady, to była druga.
<laughs> Ale pierwszej wam nie pokazała, jaką wypiła. Nie przyznała się do tego, że
Pierwszą miałam tutaj, słuchajcie. Tutaj.
Ale y, nie myślcie sobie, że ona by po drodze gdzieś zatrzymała się i w Starbucksie kupiła.
Starbucks Drive.
No, no, nie myślcie sobie, bo jeszcze Starbucksu Drive'a nie ma po drodze, jak żeśmy tu przyjechały.
Szkoda, że na trasie nie ma.
No to więc była jedna, teraz była twoja druga kawa, moja była pierwsza kawa. <laughs> A pojedziemy jeszcze oczywiście na następne, na następne kawy.
Jeszcze jedziemy na trzecią kawę, także już teraz.
Jeszcze będą w filmiku następne kawy.
Także już teraz subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić żadnego filmu. I co? I widzimy się
Oczywiście jeszcze powiedzcie innym, że są konkursy.
na tym kanale są konkursy.
<laughs> I są nagrody do zgarnięcia.
Warto subskrybować kanał, słuchajcie.
Warto. No i z-, nie, jeszcze może wstąpmy do tej, tej y, <laughs> śniadaniowni bułki przez bibułkę.
Bułka przez bibułkę.
Bułki i powiedzmy, czy ten lokal polecamy obcym ludziom, jakby tutaj przyjechali. <laughs>
Ja nawet nie obcym polecam.
Oprócz warszawiaków, czy polecasz ten lokal?
No ja polecam ten lokal. Słuchajcie, jeśli tutaj miałby wpaść mój znajomy do tego lokalu, to ja bym ten lokal poleciła, bo spoko, fajnie się nawet umówić właśnie ze znajomymi. Podoba mi się w tym lokalu, smacznie, pysznie i, i co, i czego chcieć więcej, nie?
Po czy, y, oczywiście przypomni Wam się stary styl, bo jest trochę nowego, trochę starego, jest tak przemienione, naprawdę fajnie.
O, babcię bym tu zabrała.
Nawet jak pójdziecie do łazienki, to zobaczycie, że drzwi są takie starodawne, jak były w takich poniemieckich domach, nie?
Ale ta łazienka była faktycznie tak spoko wyposażona.
Taka, nie? Tylko że jedna ubikacja, damsko-męska razem, nie?
Tak, ale dobrze wyposażona właśnie, więc y, jeśli czegoś tam potrzebujecie, y, tutaj y, głównie do dziewczyn, to tam wszystko było.
Wszystko. I suszarka do rąk, i papier do rąk wycierania, i papier toaletowy, i ręczniki.
Mhm, i właśnie takie artykuły higieniczne, różowa apteczka, więc spoko, fajnie.
Tak, wszystko. Wszystko było. Czyli po prostu lokal jest na plus. Oczywiście możemy im dać pięć gwiazdek. Nie ukrywam, że wystawiamy szczere opinie, prawda? pięć na pięć to jest pięć. <laughs> No i oczywiście, jeżeli będziecie przejazdem przez Warszawę, czy będziecie blisko tutaj gdziekolwiek, czy nawet wy, ludzie mieszkający w Warszawie, to oczywiście możecie go jak najbardziej odwiedzić.
Na Saskiej Kępie to... Dobra, to by było na tyle w tym filmie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I widzimy się e, chyba w kawiarni też następny film będzie.
Na deserku.
Chyba, chyba na deserku się widzimy, no. Do zobaczenia! Pa!